Jak już było wspominane, oczywiście Kamasutra jest to hinduski traktat o sztuce, moi drodzy, miłości, zawierający liczne porady miłosne, pokazujące różne pozycje seksualne. Oczywiście ten traktat również ukazał się w latach 80. w Polsce, a w ogóle został on spisany między pierwszym a szóstym rokiem, wiekiem w zasadzie naszej ery w Indiach przez filozofa o imieniu Vatsayana. Oczywiście możemy sobie ten traktat nabyć również w księgarniach i zobaczyć dokładnie, co on przedstawia. Jest to bardzo ciekawa dosyć, moi drodzy, publikacja. Warto jest jednak pamiętać, że była ona kierowana do takiej wyższej kasty. Ona nie była kierowana w hinduizmie do wszystkich, tylko do wyższej kasty, dlatego że też Kamasutra, moi drodzy, która była księgą z aforyzmami, tylko tak naprawdę w 20% zawierała teksty poświęcone pozycjom seksualnym. 80% stanowiła cała filozofia Kamasutry, a nie tylko, moi drodzy, pozycje seksualne. Można by powiedzieć, że to była taka publikacja dla dam i dżentelmenów hinduizmu. O, to by było chyba najsensowniejsze określenie. Wszystkie tytuły między innymi wyglądały rozdziałów w ten sposób, że pierwszy to był wstęp, drugi o zjednoczeniu seksualnym, trzeci o wierności, czwarty o żonie, piąty o żonach innych ludzi, szóste o kurtyzanach, siódme o sposobach na zwiększenie swojej atrakcyjności. Tak się przedstawiała ta publikacja Kamasutry, moi drodzy. I wbrew powszechnemu przekonaniu tylko jedna z ksiąg, czyli druga księga, która się nazywała o zjednoczeniu seksualnym, była poświęcona sprawom seksu. Pozostałe księgi dotyczyły etyki towarzyskiej, sposób spędzania czasu w gronie przyjaciół, zachowywaniu się wobec żony, wobec żony przyjaciela, zachowywaniu się względem kurtyzan. Oczywiście Kamasutra poruszała takie sprawy jak przede wszystkim jak uwieść kobietę, jak wybrać dla siebie odpowiednią partnerkę, jak rozpoznać zainteresowanie kobiety, jak przełamać nieśmiałość kobiety i wprowadzić ją w sferę seksu, jak o siebie dbać, jakie stosować kosmetyki, żeby podnieść swoją atrakcyjność, jak rozpoznać, że mężczyzna nie jest już nami zainteresowany, jak rzucić kochanka, jak sprawić, by były kochanek do nas wrócił, czy w końcu przepisy na mikstury poprawiające sprawność seksualną. Moi drodzy, jeśli dobrze pogrzebiemy sobie w internecie, to również tą pozycję możemy znaleźć.
Moi drodzy, czy w postaci filmów, albumów, publikacji, czy w ogóle online. Także jeśli ktoś będzie zainteresowany, na pewno sobie pogrzebie i znajdzie te książki w postaci, w formacie PDF-u, które są na różnych stronach hostingowych. Moi drodzy, oczywiście jeśli chodzi o filmy, to filmy ograniczają się tylko i wyłącznie do scen erotycznych i w ten sposób nakręcają świadomość, że niby Kamasutra dotyczy tylko kwestii seksualnych. Oczywiście, jeśli ktoś chciałby w formie książkowej, to może tą publikację wziąć i znaleźć, bo na język polski przetłumaczył Maria Krzysztof Byrski, a książka nosi tytuł Kamasutra, czyli traktat o miłowaniu. Książka oczywiście ta jest dostępna również jako audiobook w tłumaczeniu Justyny i Roberta Malinowskich. Więc wszystkim, którzy są zainteresowani światem hinduizmu, serdecznie polecam publikację, ale również polecam lajkowanie, subskrybowanie niniejszego kanału i oczywiście dzielenia się wypowiedziami w komentarzach, bo dzięki Wam właśnie ten kanał, moi drodzy, rośnie.